Dzień dobry, godzina dwunasta. Andrzej Pluta nigdy się nie spóźnia, także punktualnie o dwunastej rozpoczynamy konferencję prasową z udziałem kapitana drużyny Anwilu Włocławek Andrzeja Pluty. Jest to jego konferencja, to on jest dzisiaj naszym bohaterem. I z udziałem prezesa Włocławskiego Towarzystwa Koszykówki Sportowej Spółki Akcyjnej pana Zbigniewa Polakowskiego. Nie będę tutaj sobie teraz pozwalał na jakieś słowa wstępu, bo to, co najważniejsze, to, co ma do Państwa, Państwu do przekazania Andrzej, to właśnie jemu należy oddać głos i bardzo poproszę od razu Andrzeja o przekazanie Państwu informacji, którą tutaj dzisiaj pewnie za chwilę usłyszymy.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na konferencji. No cóż, dzisiaj piętnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku o godzinie dwunastej chcę ogłosić, że Andrzej Pluta kończy karierę jako zawodnik profesjonalną i, i chcę to ogłosić wszystkim tutaj z uśmiechem na twarzy, dlatego że z jednej strony odchodzę, a z drugiej strony, patrząc na moją karierę, jestem szczęśliwy, spełniony sportowo i, i, i ogłaszam to tutaj oficjalnie, tak jak powiedziałem wcześniej, że jeżeli będę kończyć karierę, chcę to ogłosić oficjalnie wszystkim, żeby, żeby tam nie rozchodziło się to gdzieś bokami, tylko żeby poszło oficjalnie i to właśnie dzisiaj robię. Jeszcze raz powtarzam, Andrzej Pluta po dziewiętnastu sezonach profesjonalnej gry w koszykówkę odchodzi. I cóż, chciałem tutaj od razu podziękować, podziękować wszystkim za całą moją karierę, e, wszystkim ludziom, z którymi mogłem okazję współpracować. Podziękuję przede wszystkim e, Anwilowi na początku, dlatego że tutaj rozegrałem ostatni swój mecz. Chcę podziękować prezesowi Polatowskiemu, chcę podziękować dyrekcji Anwilu, e, chcę podziękować dyrektorom, kierownikom, wszystkim ludziom współpracującym w klubie, związanych z klubem. Była to niesamowita przyjemność pracować z takimi ludźmi, współpracować, osiągać sukcesy. No i przyszedł taki czas, że trzeba powiedzieć koniec. Oczywiście chcę podziękować też e, wszystkim, e, z którymi miałem współ-, okazję współpracować w każdym jednym klubie, e, w którym grałem. Chcę po-, chcę podziękować ludziom, z którymi pracowałem, chcę podziękować zawodnikom, e, chcę podziękować Polskiemu Związkowi Koszykówki za to, że mogłem reprezentować, e, barwy Polski przez dziesięć sezonów, zagrałem dziewięćdziesiąt siedem meczy. Bardzo jestem wdzięczny za to. Jest to moje spełnienie marzeń. Chcę podziękować Polskiej Lidze Koszykówki, że przez szesnaście sezonów mogłem coś do tej ligi zrobić i mogłem się, e, realizować. Chcę podziękować również mojej wspaniałej rodzinie, całej rodzinie, oczywiście mojej małżonce, która dzisiaj obchodzi urodziny. Tak samo bardzo dziękuję. Na pewno była moim dużym wsparciem, była moim drugim trenerem zawsze od początku do końca, dlatego bardzo jej dziękuję. No i oczywiście nie chciałbym o nikim zapomnieć, dlatego jeszcze raz mówię, o, jeszcze bym chciał wspomnieć, bo to chciałem zrobić. Chciałem bardzo podziękować tak samo naszemu prezesowi świętej pamięci Michiewiczowi, którego znałem, którego wszyscy znamy, mamy go w sercach. Na pewno e, znaliśmy się i, i zawsze chciał, żeby Andrzej Pluta grał w Anwilu, dlatego też mu bardzo serdecznie dziękuję. I dziękuję bardzo.
Dziękuję, Andrzeju. O głos, o zabranie głosu poproszę prezesa Zbigniewa Polejowskiego.
Proszę Państwa, na dzisiejsze spotkanie przygotowaliśmy dla Państwa wydawnictwo specjalne Nasz Anwil, które Państwo, każdy z Państwa otrzymał. Więc nie będę cytował Państwu wszystkich danych, które tutaj są zawarte. Chcę tylko powiedzieć, że Andrzej oprócz zawodu koszykarza ma drugi zawód statystyka, bo większość rzeczy podchodzi, pochodzi z jego zbiorów. Niestety nie zdążyliśmy wydrukować ze względów technicznych wszystkich życzeń, opinii, które zostały zawarte i dopiero w dniu dzisiejszym taki, taki tekst do tej gazety przysłał nam Marcin Gortat i chciałbym teraz prosić Łukasza o odczytanie tego tekstu, którego tutaj, który nie jest zamieszczony.
Dziękuję. Tak jak Państwa obecność tutaj w tak licznym gronie świadczy o tym, że Andrzej cieszy się dużą estymą w środowisku dziennikarskim, tak również ten list, ten mail od Marcina Gortata świadczy o tym, że tak samo jest w środowisku koszykarskim. Marcin Gortat pisze: Moim zdaniem to wydarzenie na pewno będzie miało bardzo duży wpływ na koszykówkę w Polsce. W końcu decyzję o zakończeniu kariery podjęła osoba, którą należy postrzegać jako niekwestionowaną ikonę polskiego basketu. Uważam, że Andrzej Pluta był nie tylko świetnym koszykarzem, ale i wizytówką naszej ligi, reprezentacji, a również kimś, kto miał ogromny wpływ na wielu młodych zawodników. Jest to niesamowity gracz, który zawsze był liderem i zawsze na parkiecie swoją grą udowadniał, że ma bardzo wysokie koszykarskie I Q. Zarówno na boisku, jak i poza nim Andrzej zawsze był koleżeński wobec wszystkich dookoła. Mam nadzieję, że któregoś dnia zdecyduje się pozostać w koszykówce, pomagać reprezentacjom młodszych roczników, a może także będzie chciał wziąć udział w serii moich kampów dla dzieciaków, gdzie mógłby oczywiście przekazać swoje ogromne doświadczenie i umiejętności młodym adeptom.
Jeżeli nadejdzie taki moment, w którym w Polsce znajdzie się zawodnik pokroju Andrzeja Pluty, to myślę, że będzie to coś niesamowitego. A jeśli tylko pojawi się szansa gry z nim w kadrze, to przysporzy mi to na pewno wiele radości. Jednocześnie uważam, że przyjście kogoś takiego przyniesie również sporą szansę na osiągnięcie jakiegoś sukcesu reprezentacyjnego, a wtedy będziemy już tuż przed zakończeniem mojej kariery. Mogę jeszcze dodać, że jestem jednym z tych zawodników, którzy mieli szansę, a i także niewątpliwą przyjemność, mówię to całkiem szczerze, gry w barwach kadry wraz z Andrzejem. Pamiętam, że byłem wtedy jeszcze bardzo młodym graczem i dopiero przebijałem się do dorosłej koszykówki, a samo spotkanie z nim miało dla mnie bardzo duże znaczenie. Chciałbym go dopisać do listy osób, które kształtowały mój charakter, nie tylko jakiego samego zawodnika, ale po prostu człowieka. Doskonale pamiętam też naszą rozmowę, którą odbyliśmy tuż przed tym, jak dostałem się do N B A. Andrzej powiedział mi wtedy, nad czym muszę się koncentrować i w jakim kierunku powinna podążać moja kariera. Teraz chciałbym życzyć Andrzejowi dużo szczęścia, wiele odpoczynku, samych radosnych chwil z rodziną. Oby teraz wykorzystał ten czas, aby pozby-, pobyć jak najwięcej z rodziną i znajomymi. Naprawdę na to zasłużył. Poświęcił koszykówce grubo ponad dwadzieścia lat życia. Wydaje mi się, że jego dokonania spokojnie mogłyby być nagrodzone medalem od prezydenta Polski. Dla mnie to już zawsze będzie legenda. Postać, którą stawiam zaraz obok Adama Wójcika. Jak wspomniałem wcześniej, mam nadzieję, że pozostanie przy tym sporcie i każdy z nas będzie mógł jeszcze korzystać z jego doświadczenia. Tyle Marcin Kwarta.
Dziękuję. Proszę Państwa, teraz chciałem Państwu przekazać, myślę, że kilka bardzo ważnych informacji. Po pierwsze, kiedy w rozmowie mniej więcej trzy tygodnie temu, czy miesiąc temu, dowiedziałem się oficjalnie od Andrzeja, że Andrzej kończy karierę, zaproponowałem Andrzejowi pracę, pracę w naszym klubie, bądź jako asystenta trenera, bądź pracę z młodzieżą, po prostu żeby Andrzej był twarzą klubu. Taka propozycja dla Andrzeja została złożona oficjalnie i uzgodniliśmy, że do końca czerwca Andrzej da odpowiedź, czy z takiej propozycji skorzysta. Jednocześnie w uzgodnieniu z Andrzejem podjęliśmy wspólnie takie decyzje, że na przełomie miesiąca września i października we Włocławku rozegramy mecz pożegnalny Andrzeja. Będziemy się starali, żeby to był mecz z Asseco Prokomem, ponieważ w tych dwóch klubach Andrzej zdobywał tytuł mistrza Polski.
Będzie wówczas wciągnięcie Andrzeja koszulki pod dach naszej, pod kopułę naszej hali i będzie to druga w historii koszulka zawodnika i numer dziesięć od tej pory będzie w naszym klubie zastrzeżony, nie będzie można go, nie będzie można go mieć na, na swojej koszulce. Patronat nad tym meczem objął prezes Anwilu S A pan Remigiusz Paszkiewicz i prezydent miasta Włocławka pan Andrzej Pałucki. To będzie impreza pod ich patronatem. Oczywiście innych szczegółów nie będę zdradzał. Wiem, że w, w to przedsięwzięcie włączy się bardzo wielu, wiele firm, organizacji, byłych zawodników związanych z naszym klubem i z tymi, którymi Andrzej grał w innych, w innych klubach. Myślę, że to będzie bardzo przyjemna, uroczysta impreza poświęcona tylko i wyłącznie Andrzejowi. Jednocześnie z upoważnienia Andrzeja we wtorek spotkałem się z prezesem Polskiego Związku Koszykówki, panem Grzegorzem Bachańskim, sekretarzem generalnym panem Marcinem Widomskim i prezesem Polskiej Ligi Koszykówki, panem Jackiem Jakubowskim i uzgodniliśmy, że reprezentacja też chce bardzo godnie pożegnać Andrzeja i uzgodnienia są takie: jeżeli będzie nowy trener kadry, będą znane, znani przeciwnicy, dołożymy wszelkich starań, żeby jeden z meczów reprezentacji Polski w miesiącu sierpniu rozegrać we Włocławku i żeby to na tym meczu nie klub, ale Polski Związek Koszykówki, Polska Liga Koszykówki oddała honor Andrzejowi za dziewięćdziesiąt siedem meczów w reprezentacji. Nie tylko za te mecze, ale przede wszystkim za zawsze godne naśladowania jego, jego zachowanie. Natomiast jeżeli nie uda się meczu tego rozegrać, to druga opcja jest, być może mecz będzie w Katowicach, w rodzinnych stronach Andrzeja i, i tam e, będzie to, to pożegnanie. E, To wszystko chcemy zrobić. E, Oczywiście ja e, laurek Andrzejowi nie będę wystawiał. E, Mogę tylko powiedzieć, że znacie Państwo tutaj, wszystkie są zawarte jego, jego statystyki. Mogę powiedzieć, że jestem zdziwiony, że, że tę karierę zakończył, ale jak mi powiedział wcześniej, tę decyzję podjął już na początku tego sezonu. Decyzja jest nieodwracalna. Nie próbowałem go namawiać do tego, bo e, wydaje mi się, że tak podjął decyzję jak e, Adam Małysz na początku sezonu i, i on do, dotrzymał, e, będąc w najlepszej formie, jaką, jaką mógł sobie, jaką mógł sobie wyobrazić. Andrzej, jednym słowem dziękuję, dziękuję, dziękuję. Myślę, że wszystkie inne rzeczy, o których tu powiedziałem, do, Dotrzymamy słowa i je wykonamy, a przede wszystkim chciałbym, żeby tutaj Państwo namawiali Andrzeja, żeby został w tym klubie, żeby był twarzą klubu, asystentem i przede wszystkim, żeby dzieci miały wzór, wzór, wzór do naśladowania człowieka nienagannego, o nienagannej opinii, zachowaniu, nie wiem jakich tu przymiotników, przymiotników e, użyć jeszcze. Dlatego panowie, proszę, zadawajcie pytania i przynaglajcie Andrzeja, żeby został we Włocławku. Dziękuję.